Oczywiście pokoje hotelowe nie są główną atrakcją obozów młodzieżowych. Dzisiaj jednak postanowiliśmy zajrzeć do kilku z nich. Zapraszam Was do hotelu Marina Sand. Pokój dwieście trzydzieści cztery. Sprawdźmy, co się dzieje w środku. Cześć, cześć dziewczyny. Preferujecie makijaż na plaży, czy raczej nie? Wszystko naturalnie?
Wszystko naturalnie.
Aha, czyli nie tracicie czasu rano.
Nie, no ja tracę czas rano akurat.
I jak ile zajmuje ci taki makijaż?
trzydzieści minut.
trzydzieści minut i koleżanki czekają?
Tak.
<laughs> Czyli codzienny prysznic jest zawsze.
Tak, tak. Nie, nie ma opcji, żeby wyjść z pokoju bez prysznica.
Ja ogólnie jestem z Błażejem tutaj obecnym w pokoju, dlatego że zanim wyjechaliśmy, napisał, że bierze ze sobą szampon.
Chłopaki, przyznajcie się, czy mieliście w ogóle jakiś pomysł, żeby skakać z balkonu do tego super basenu?
Tak, tak, ja, ja, ja tu wszedłem, to tak jakby nie było barierki, myślałem, czy by, bym doleciał.
Ale to nie z tego balkonu, myślę, że lepiej byłoby tam, tak.
Ja mam na środku, więc wiecie.
Z pewnością odwiedzimy.
<laughs> Słuchajcie, chłopaki, jak tam wam smakują obiad, kolacje, śniadania?
Jest tego dużo.
Trzeba brać od razu dużo melonów, bo Niemcy zabierają.
Są częste kontrole, czy raczej wszystko na luzie?
Tak, wszystko jest, odbywa się zgodnie z procedurami. Regulamin został przez nas podpisany, także jesteśmy zobowiązani go przestrzegać. I wychowawcy jako również wyko- organ wykonawczy regulaminu są zobowiązani nas kontrolować, co robią. A my zawsze się cieszymy, kiedy możemy ich zobaczyć.
Dwa, trzy, trzy. Sprawdzamy. Chodźmy może na balkon. Ale macie ładny widok, o której wstajecie.
Siódma? Ósma.
Czy siódma, czy ósma?
Ósma, ósma.
A jakie filtry zabrałyście?
dwadzieścia, dziesięć, trzydzieści.
Jak tam wychowawcy grup?
No, trafiliśmy na ciężki orzech do zgryzienia.
Ciężki orzech do zgryzienia. Nie będziemy pytać o imię, <laughs> czyli częste kontrole.
Dokładnie.
O, gdzie się wybierasz?
Do recepcji.
Do recepcji. <laughs> Słuchaj, a skąd ten niecodzienny strój? Bo jeszcze nie widziałam takiego chłopaka w tym hotelu.
Znaczy to jest coś takiego, że to dostałem od koleżanki, a tego kotka mi namalowała taka miła pani z Hiszpanii tam przy basenie.
Cześć chłopaki. Widzę po koszulkach, że jesteśmy z jednej drużyny. Chłopaki, jak tam opalenizna? Już się spaliliście, czy pamiętacie o dobrych filtrach?
Ja zapomniałem.
Zapomniałeś, no to polecam pięćdziesiątkę, albo w tym stanie to już jakiś pantenol. Zdążyliście już przetestować jakieś okoliczne kluby?
Tropics. Oj, mega, mega, naprawdę mega, polecam ten klub.
Ja też słyszałam dużo dobrych opinii i też się wybieram. Pokój wychowawców. Cii.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, ja jestem Blanka, jestem fan reporterką.
Ja jestem Piotrek, opiekun obozów młodzieżowych.
Ja, Ania, również jestem opiekunką.
I powiedzcie, jak tam nasi obozowicze? Raczej częste kontrole są wymagane, czy na spokojnie?
Najważniejsze to jest pierwsza rozmowa na spotkaniu organizacyjnym i kontrole są zbędne, także podstawa, poważna rozmowa i po robocie.
Słuchajcie, częściej znajdujecie dziewczyn, dziewczyny w pokojach chłopców, czy może na odwrót?
Bardziej znajdujemy chłopców w pokojach chłopców, także
No to powiedzcie mi może teraz trzy wady i trzy zalety bycia opiekunem.
trzy wady, trzy zalety.
To może najpierw wady.
Niestety, ja nie mam żadnych wad, mam same zalety, nie? <laughs>
To jest właśnie ta wada. <laughs> Trzy wady. Jedną z nich na pewno jest to, gdy widzę tą młodzież, to myślę o tym, chciałabym wrócić do tego czasu i bawić się tak jak oni. Kolejna wada? Myślę, że odpowiedzialność, jaką bierze się za grupę typu dwudziestu osób, których się tak naprawdę nie zna.
A nie słyszałam od obozowiczów, że masz dość nietypową umiejętność mówienia w spak, czy to prawda?
Tak, to prawda. <laughs>
To może zaprosisz teraz widzów na relację z Hiszpanii na naszym kanale na YouTubie.
Ej, Butujan, y, Masarpas Einscedres. Serdecznie zapraszamy na YouTubie.
Wow, serio? <laughs> To może powiedz jeszcze, że jesteśmy z obozowiczami w Hiszpanii.
I na psich i masy bozowo w imsiecej. Jesteśmy sami Hiszpanii.